Twierdzisz, że pojawiłeś się tam, bo poprosiła ciebie matka. Rozumiem, płaciła ci za to, czy ty robiłeś to pro publico bono?
Robiliśmy to absolutnie bono.
A dlaczego?
Dlatego, że taką mieliśmy ochotę.
Rozumiem, no bo jesteś znany z tego, że jednak bierzesz kasę i to dużą kasę.
No wiesz, firma ma bardzo dużo różnego rodzaju klientów i to doskonałych. W związku z tym akurat ten przypadek wykonywaliśmy dla matki zaginionej bono.
Mówi się także, że ty jednak robiłeś to tak, że pewne rzeczy robiłeś dla pewnego biznesmena z Sopotu, prawda? Wiesz o tym.
Która totalna. Ja do tego biznesmena pojechałem po informacjach, które docierały do mnie, że były organizowane różnego rodzaju imprezy i Iwona Wieczorek mogła tam absolutnie być, uczestniczyć w nich. Biznesmen zaprzeczył, żeby kiedykolwiek Iwona Wieczorek była w jego towarzystwie. Amen. To była dla mnie odpowiedź. To było jedno spotkanie, które miałem z biznesmenem z Sopotu.
Obejrzyj zapis Konfrontacja Live. Gośćmi Sylwestra Latkowskiego byli Mikołaj Podolski, współautor książki Zaginiona Iwona Wieczorek, Krzysztof Rutkowski i Wojciech Koszczyński.